Kiedy sama zasiadam do stołu, to brzmi mniej więcej tak. To szuranie krzesła. Tutaj poprawię. A, to jeszcze herbatka. To jest akurat takie przypadkowe trochę biurko, bo nagrywam czasem w warunkach polowych nieco. I moim jedynym towarzystwem wówczas, no siłą rzeczy, ponieważ nagrywam, musi być wyobrażenie sobie słuchaczy. A ci słuchacze zawsze bardzo fajni są. Oczywiście, absolutnie i zdecydowanie. No ale zasiadanie do stołu może brzmieć inaczej, jeżeli jest nas więcej, jeżeli spotkanie towarzyskie to nie jest kameralna sprawa. To jest ważna rzecz, kiedy jesteśmy razem, wspólnie, zbiorowo, grupowo, kolektywnie, zespołowo, solidarnie, wespół.
Razem, wspólnie, zbiorowo, grupowo, kolektywnie, zespołowo, solidarnie, wespół.
Razem, wspólnie, zbiorowo, grupowo, kolektywnie, zespołowo, solidarnie, wespół, wespół, wespół. I wtedy rozmawiamy i jesteśmy blisko i chcemy być w kontakcie. Wynosimy ze spotkania dobre myśli, dobre emocje, lepszych siebie, no tak teoretycznie. Gdyby każde, każdziutkie spotkanie i przy stole zasiadanie przynosiło właśnie taki efekt, to ten świat byłby jeszcze lepszym światem. To każda chwila dnia byłaby miłą, no w różny sposób miłą, w różnym natężeniu, ale z potencjałem zawsze na plus. Wiadomo, że minus też warto zajawić, żeby bateria dawała energię, ale skupienie się na energii, wydobycie światła tak indywidualnie, tak dla siebie, no i tak dla bliskich, dla towarzystwa przy okazji, to jest budowanie fajniejszej rzeczywistości. To jest absolutnie realne. I nie mówię tu metaforą, bo po prostu człowiek jest elektryczno-magnetyczny. Tutaj można sobie zajrzeć do książki profesora Włodzimierza Sedlaka, Homo electronicus. To tak do poczytania przy okazji. Zatem ostatnio zasiadłam przy stole kameralnie, ale w fajnym towarzystwie. Rozmawialiśmy sobie o spotkaniach towarzyskich, no wiadomo, mam teraz taką zajawkę. I ustaliliśmy, że do tego, żeby w tym wspólnym byciu kolektywnym, wespół, solidarnie, razem, za stołem, żeby było fajnie, potrzebny jest wspólny mianownik. Taka jakaś płaszczyzna, po której każdy może się w miarę komfortowo, i tutaj uwaga, komfort jest istotny, zatem może się komfortowo jakoś poruszać po tych porozumieniach wzajemnych. W naszej kulturze na stół wówczas wjeżdża alkohol, zresztą nie tylko w naszej kulturze. I alkohol robi wspólną płaszczyznę poprzez to, że tak jakby trochę równa w dół. Trochę albo nie trochę, zależy, ale jest skuteczny jako platforma porozumienia i nieporozumienia też. Niemniej taka w miarę wspólna.
Alkohol jest też otwierający i pobudzający do aktywności towarzyskiej, przynajmniej do pewnego momentu. A problem w tym, że kompresuje człowieka, ja to tak widzę. Doprowadza do tego redukowania finezji, wrażliwości towarzyskiej i w końcu sprowadza człowieka często do takich podstawowych zupełnie instynktów. Nie, że zaraz walczyć czy uciekać, chociaż może trochę tak. Rozmnażać się to też jest ten instynkt taki podstawowy, stąd też awantury, które się wydarzają po alkoholu. No i stąd też ze względu skompresowania bierze się też zjawisko obserwowane chyba nie tylko na Podlasiu, kiedy na przykład podczas wesela fani jazzu, wyznawcy finezyjności w sztuce, profesorowie i tak dalej, i tak dalej, około 23 w nocy ruszają tańczyć disco polo dziarsko i nie ma się co temu dziwić. Skompresowali się i teraz do głosu dochodzi nade wszystko aktywny pas miednicy i instynkt podstawowy, może przetrwania, a może uciekania, nie wiadomo, trzeba przyjrzeć się tańczącemu, w jaką stronę zmierza. No, niemniej naprawdę potrzebna jest taka wspólna płaszczyzna bycia przy stole razem. Może być to płaszczyzna kulinarna, to tak dla smakoszy na przykład. W każdym razie powinna, i to dobrze by było, żeby windowała to towarzystwo w górę, żeby całe spotkanie towarzyskie przyniosło właśnie efekt takiego ach, przyjemnego po. No i teraz kluczowa rzecz, do której wspólnie doszliśmy. Fajnie by było, gdyby przy tym wspólnym stole zasiadali ludzie zrelaksowani, swobodni, tacy otwarci na innych, akceptujący różnice i chcący i mający taki zamiar, żeby być w tej chwili, żeby było miło. Słowem, ludzie pozbawieni poczucia braku w sobie. To słowo poczucie jest ważne, no bo czymże jest brak? Każdy z nas jakoś tam sobie wyobraża, że czegoś mu brakuje, ale to absolutnie nigdy nie jest obiektywne. To jest takie poczucie, że coś tam jest ze mną nie tak, bo możemy różnić się doświadczeniami życiowymi, osobistymi, zawodowymi i być z tym okej. Bez porównania, szczególnie podczas takiego spotkania, bez myślenia, o, ta to się napodróżowała, ja to tylko po brzegu Bałtyku. Zresztą brzeg Bałtyku jest okej. Ale może wtedy pojawić się taki ścisk, a przez ściśnięte gardło może przecisnąć się jakaś drobna złośliwość. A po co? A po co tak sobie nawzajem robić? Bo to może otworzyć drzwi podobnym aktom porównawczym u innych w tym towarzystwie, no i atmosfera skiśnie.
Zatem klucz do świetnego towarzystwa, do takiego spędzania czasu, który winduje w górę, tak mi się teraz wydaje, to jest namierzenie u siebie tego poczucia braku. Braku czegokolwiek, jakiejkolwiek ludzkiej luki i pilnowania jeszcze, żeby jej nie było widać. To naprawdę wymaga bardzo dużo energii i bardzo utrudnia bycie z ludźmi. Dobrze by było ten brak namierzyć, zneutralizować, zobaczyć samych siebie w takim jak najlepszym świetle i podzielić się tym światłem z radością, z pewnością, że no czego jak czego, ale własnego światła no nigdy nie zabraknie, nie może zabraknąć, bo je sami produkujemy. A ty jak myślisz? A ty jak myślisz? A jeszcze chciałam rzucić światło na ten link w opisie, dzięki któremu możesz mnie zaprosić na kawę. Dziękuję. Miłka Malzahn.
Ja kiedyś żygałem, ale już teraz tego nie robię. Ale tak powiedziałeś, to było takie urocze, w sensie, ale